Rozpoczynasz się? No mam nadzieję, że internet da radę. Ja sobie na Was poczekam z kawką, aż ktoś mnie zobaczy. Bo Facebook jeszcze nie powiedział, że mnie widzicie oczywiście. O, Facebook powiedział. Także filiżankę mam dziś pod kolor włosów i naszyjnik mam dzisiaj pod kolor włosów. To się od razu pochwalę. Naszyjnik dostałam od Basi w zeszłym tygodniu, w paczce wielkiej, z lekarstwami zresztą. O, już widzę, że mnie widzicie. To mogę zaczynać oficjalnie, tak? <laughs> Super, super. No to już zaczynam oficjalnie, że mam na imię Ania i inspiruję do szczęśliwego życia pomimo wszelkich przeciwności. No i coś Wam powiem. Wiecie, że jest jesień. Jest jesień, <laughs> a ja jestem straszną jesieniarą, matko. Jestem taką jesieniarą, no zresztą widać właśnie kolorystyka taka, nie? Bo jesień to druga po wiośnie moja ulubiona pora roku. I dzisiaj będzie o jesieni. O jesieni, a tak w zasadzie o docenianiu jej uroków i o robieniu sobie listy rzeczy do zrobienia jesienią. Ewentualnie można to nazwać listą jesiennych przyjemności. Bardzo się cieszę z nadejścia jesieni. Lubię bardzo wiosnę, kiedy wszystko jest takie piękne, kolorowe, pełne kwiatów, wszystko odżywa po zimie, ale potem już przychodzi lipiec i sierpień i ta zieleń, która wiosną jest taka piękna i świeża, robi się taka brudna i zmęczona. I dopiero jesień, koniec września, październik pozwalają właśnie znowu wydobyć te kolory, specyficzny zapach i ten niesamowity klimat. No i od paru lat już robię sobie taką listę rzeczy do zrobienia po to, żeby w pełni docenić jej uroki. Może to być lista po prostu zwyczajna na kartce. Ja sobie robię w bujo, kiedyś ją jeszcze pisałam. Potem jak już stwierdziłam, że no wiecie, zdolności estetyczne nie takie, jakbym chciała, albo nie takie, jakich oczekuję, to ją sobie przygotowałam na komputerze i po prostu wklejam. Jeżeli chcielibyście skorzystać z takiej mojej propozycji, to osoby, które są zapisane na newsletter, to wiedzą, że po zapisaniu na newsletter dostajecie możliwość wejścia do worka inspiracji i tam jest mnóstwo, mnóstwo rzeczy, planerów, jakiś tam, wiecie, no, pierdół, kalendarzy. I między innymi tam znajdziecie właśnie taką listę jesiennych przyjemności. Ta lista została przygotowana w roku ubiegłym i znajdują się na niej różne propozycje, nie tylko moje, ponieważ te propozycje zostały <laughs> przygotowane wtedy przez dziewczyny. Dałam im po prostu okienko na Instagramie i każdy wpisywał jakąś tam swoją propozycję. Znikła transmisja na chwilę, bo chyba coś z internetem, więc się przełączyłam na ten komórkowy. Mam nadzieję, że już będzie dobrze i że film nie będzie rozerwany.
Wracając. Listę inspiracji jesiennych w worku inspiracji macie w dwóch wersjach, czyli pierwsza wersja jest taka no, zrobiona z tych propozycji, którą dziewczyny dawały na Instagramie, a druga jest pusta, po prostu tylko ozdobiona i można tam wpisać sobie własne propozycje. Można oczywiście część sobie przepisać z tych już, które są i dołożyć do tego to, które chcecie, bo ja zawsze namawiam, żeby wszystko dopasowywać do siebie, do swojej sytuacji, do swoich upodobań, nawet do czasu, bo ta <laughs> jesień może być całkiem inną jesienią od tej, która była w zeszłym roku i możemy lubić w tym roku całkiem inne rzeczy niż te, które lubiliśmy rok temu. No i moja lista z racji choroby jest taka bardziej stacjonarna na przykład. No i nie obejmuje jakichś tam nie wiadomo jakich długich spacerów i jeszcze jakichś innych różnych rzeczy. Ale między innymi, co się na niej znajduje, na tej mojej prywatnej. Czyli w zasadzie mówię Wam teraz, co ja najbardziej lubię w jesieni. Delektowanie się jej zapachem, szczególnie właśnie w parku, gdzie jest dużo tych już liści, które opadły i tak się szura wtedy nogami i jest ten specyficzny taki zapach tych właśnie liści, takich może już troszeczkę zbutwiałych, ale to ma swój zapach. No szczególnie to ma urok, kiedy jest słońce i jeszcze właśnie taka szczególna, taki szczególny kolor, prawda? Przyświecające słońce przez te liście drzew, to wszystko jest takie żółto-pomarańczowe i taka jest poświata, a czasami jeszcze lekka mgiełka. No to jest już przepięknie. Czyli te liście. Co jeszcze? Robienie zdjęć jesiennych. Robienie zdjęć, bo tak jak mówiłam, lato jest do robienia zdjęć fatalne. Ewentualnie można coś tam o poranku lub po południu, ale nie zawsze. Przez cały dzień słońce jest koszmarne. Ja pamiętam teraz, jak jeździliśmy właśnie fotografować krzyże pokutne, no to tak się składa, że jesteśmy gdzieś w godzinach takich raczej południowych i te zdjęcia są koszmarne, są prześwietlone. Jest za dużo po prostu tego słońca, a znowu jak słońca nie ma, no to jest takie ponure, szare i w cieniu. Jesień nadaje przepiękne kolory ze względu właśnie na specyficzne położenie słońca. Ono jest dużo niżej i właśnie fajne jest wtedy to natężenie tego światła. No i nawet czasami w południe da się coś ładnego zrobić, a szczególnie jeszcze przez to, że te kolory otoczenia wszystkie są bardzo ładne i nadają taki specyficzny klimat. No a jak nie ma tego klimatu i nie ma słońca, no to wiadomo, czytanie książek, nie? Czytanie książek, bo to są długie wieczory i w ogóle jest więcej czasu na to czytanie. Kawa. Słuchajcie, kawa, no herbata, kakao, te wszystkie takie ciepłe napoje, ale wydaje mi się, że kawa jesienią smakuje w ogóle całkiem inaczej niż latem. Ma taki inny aromat.
W ogóle ta jesień wydobywa te smaki i aromaty. A propos smaków, grzyby. Grzyby, słuchajcie, kocham grzyby, no nie mogę już ich teraz zbierać, bo nie mogę chodzić, ale dzięki temu, że Iga mi je zbiera i przynosi, możemy się delektować grzybami. Grzyby są fantastyczne. Jak ja współczuję osobom, które nie mogą, albo, no, że jak nie mogą, to w ogóle im współczuję. A chyba jeszcze bardziej współczuję tym, którzy się boją jeść grzyby. No to po prostu nie wiedzą, ile tracą. Naprawdę. To jest tak fenomenalna rzecz, grzyby. Iga przynosi. No i maślaki, najczęściej to maślaki kroimy i mama mrozi i potem robi sosik taki dobry, taki pyszny, pachnący. <laughs> A ostatnio przynosiła Iga kanie. Jezu, kanie smażone w panierce, to niech się każdy schabowy schowa. Słuchajcie, najlepsza rzecz, najlepsza. Grzyby. Ciasto ze śliwkami. Ciasto ze śliwkami. No nie pieczemy, nie pieczemy, ale kupujemy. I jest pyszne, drożdżowe ze śliwkami. No właśnie. Jesień i te aromaty, i dynie. Powiedziałam o zupie dyniowej, ale pewnie mama Ludmiła ogląda i kiedyś ugotowała zupę dyniową, to tak <laughs> niezbyt mi podeszła, że tak powiem. Chociaż mama z Marcinem się mocno nią delektują. Ja wolę dynię raczej w formie dekoracyjnej. Nawet Wam pokażę. Już jedną mam. Kupiłam sobie. O, jest rekwizytem do zdjęć. No i dynię właśnie mamy zarówno właśnie w domu jako taką, no ja mam jako rekwizyt do zdjęć, jako stroiki gdzieś tam na stole czy na kredensie i oprócz tego na schodach, takie już jak nam się uda dostać duże, to koniecznie dekorujemy dom dyniami. Kiedyś nawet byliśmy na takiej wyprawie, co prawda nie udało się dyni takich zdobyć, no tego typu dużych pomarańczowych, tylko to były takie dynie gospodarcze, takie pastewne. Ja nie wiem, jak się nazywają te dynie, ale to takie, że no, do innych rzeczy niż do dekoracji, no. Takie zielono-żółte paski, takie mniejsze, a to było całe pole tych dyń, niesamowite wrażenie. No i tam pan sobie traktorkiem coś tam robił, zapytaliśmy, czy się możemy poczęstować dyniami i nam pozwolił. I też mieliśmy na schodach świetną dekorację. Marcin jak ma czas, to wycina dynię, najczęściej w minę kota, bo to fajnie potem wygląda. Co to jeszcze? O, kasztany. Kasztany. Ja mam tutaj swoją listę podręczną, dlatego zerkam. Uwielbiam zbierać kasztany. One też się rewelacyjnie nadają jako potem rekwizyt do zdjęcia, żeby tak sobie, wiecie, fajnie rozsypać koło zeszytu, koło planera, nie? To od razu taki jesienny koloryt też się robi. Ostatnio zbierałam kasztany całkowicie przez przypadek. Też właśnie w zeszłym roku pojechaliśmy na początku października fotografować oczywiście krzyże pokutne i w Wichrowie, dokładnie w Wichrowie to jest gdzieś tam za Kostomłotami chyba jeszcze, generalnie to jest niedaleko zjazdu na tą autostradę z Wrocławia tam w stronę Bolesławca.
No nie wiem, do Zgorzelca, nie wiem, dokąd ona leci. No ale to jest ten zjazd na autostradę. I tam w Wichrowie właśnie były 4 krzyże, czy 5. Świetne takie, w takim przy kościółku i tam był taki mały cmentarzyk, taki stary dookoła tego kościółka. To było wszystko otoczone murem. Jak tam chodziliśmy w obrębie tego muru i fotografowaliśmy te krzyże, to tam było mnóstwo kasztanów, ale wtedy nazbierałam, no po prostu. Ja nie wiem, jeszcze gdzieś mam te wysuszone kasztany zeszłoroczne. Rewelacja. Hobby. Jesień to czas na hobby. Dzierganie mocno się kojarzy, bo wiecie, wełna ciepła, sweterki, no to już ta jesień. Zresztą jesień w ogóle się kojarzy z dzianiną, tak mi się wydaje. I te stroje jesienne, i mam taką super ekstra chustę jesienną, uwielbiam ją. Tak, właśnie te kolory jesieni. Jest bajeczna i właśnie taka cieplutka. Czyli dzierganie i wyszywanie i malowanie i wtedy można się uczyć nowych rzeczy. Przy okazji, nie jest to live sponsorowany w żaden sposób, ponieważ za własne, ciężko zarobione pieniądze kupiłam kurs dekoracji liter od Boonati. I właśnie, jeżeli chcecie się nauczyć nowej umiejętności, nawet jeżeli nie macie umiejętności ładnego pisania, to możecie sobie coś takiego kupić. Tym bardziej, że teraz jest zniżka, ponieważ do końca września jest przedsprzedaż. I tak jak mówię, ja nie mam w tym żadnego interesu, bo już wydałam na ten <laughs> kurs pieniądze. I nic mi Boonati nie daje za to, że jej ten kurs reklamuję, ale możecie do Boonati zajrzeć. To się, ja źle mówię, ja wiem, że ja źle mówię, bo to się powinno chyba Boonati mówić, bo to się zapisuje B-O-O Nati. Ale ja mówię Boonati, bo mi się jakoś tak ładniej mi to brzmi. <laughs> Kurs dekoracji liter, świetna sprawa. O grzybach mówiłam, o cieście mówiłam. Wrzosy w doniczkach. Dzisiaj mamy kupić wrzosy. Mama Ludmiła nam kazała. Wrzosy w doniczkach koło domu. Też robią nastrój i też robią, wiecie, kolory, ten fiolet. Zbieranie i malowanie liści. Zbieram liście. Można z nich robić bukiety, oczywiście, ale lubię sobie tak między kartkami je włożyć, jak jeszcze są takie, no, niezbyt suche, żeby się nie połamały, nie? One muszą być takie jeszcze w miarę świeże, ale już takie, które spadły i mają takie fajne kolorki, nie? Wkładam sobie do zeszytu, parę dni tam sobie leżą, żeby, wiecie, tak się ładnie przyklepały i potem białym żelopisem rysuje się na nich, wiecie, takie różne wzorki geometryczne. One są też świetną ozdobą. Można je wykorzystać właśnie sobie do zdjęć, czyli położyć tam, no, <laughs> jako dekorację, ale ja je sobie wklejam do bullet journala, bo super wyglądają potem wklejone. Ja wiem, że klej to on czasami je od spodu tak kruszy, ale można sobie taśmą washi podkleić na górze, tak wiecie, kompozycję zrobić. Rewelacyjnie takie pomalowane liście wyglądają. To jest właśnie kolejny punkt na tej mojej liście. O chuście mówiłam, o cieście mówiłam.
O dyniach mówiłam. No i jeszcze jak macie czas, to polecam wieczory z planszówkami. A o planszówkach to już najbardziej Ewa opowie, więc Ewa jest w grupie, więc jak nie zapomnę, to ją oznaczę, a jak będzie oglądała, to niech się sama oznaczy i niech zaprosi do siebie. Strona Ewy nazywa się Baba Jaga Klub Gier Planszowych. Chyba nic nie pomyliłam. Słuchajcie, zajrzyjcie do Ewy, bo ona tak rewelacyjnie opowiada o grach planszowych i w ogóle jak się patrzy i na jej profil, i tam na ten fanpage, tak wspaniale rodzinnie spędzają nie tylko jesienne wieczory, ale te jesienne wieczory tak sprzyjają planszówkom. No to zajrzyjcie do Ewy też. Też ja nie mam żadnego interesu w tym, że o Ewie mówię, ale zajrzyjcie koniecznie do niej i zobaczcie naprawdę, jak wspaniale można spędzać czas. Ewa właśnie prezentuje różne gry, omawia je, pokazuje jakby szczegóły i w ogóle robi świetne filmiki i czasami można też oprócz gier u Ewy zobaczyć wspaniałe zwierzęta. Ja lubię zwierzęta, więc <laughs> no. No, to chyba wszystko z tych moich teraz takich ulubionych rzeczy, jak tak patrzę na tą swoją listę. A ciekawa jestem, co wy najlepszego znajdujecie w jesieni? Co jest dla was najbardziej fantastycznego w jesieni? Tak, ja jestem jesieniarą, zawsze będę to powtarzać i no jesień to moja ukochana pora roku. Zaraz wyjaśnię. <laughs> Ale bardzo, bardzo bym się cieszyła, gdybyście mi napisali, co dla was jest najlepszego w jesieni. I zapraszam do pobrania listy. Można sobie z tych pomysłów skorzystać, można sobie stworzyć własną listę rzeczy do zrobienia jesienią i po prostu korzystać z jej uroków. No. <laughs> I to tyle na dzisiaj. Zapraszam Was serdecznie w piątek na fanpage i tam będą bullet inspiracje i też będą jesienne. I w następny wtorek zapraszam Was na inspirującą kawkę tutaj w grupie i do sklepu Bullet Dragon. Nie pokażę dzisiaj naklejek, bo mi Marcin oczywiście jeszcze nie wydrukował. I tam są dwie nowości. Jest Światowy Dzień Drzewa, podwójne arkusze i Światowy Dzień Chleba, też podwójne arkusze. To sobie można skorzystać. I tak jak mówię, jestem okropną jesieniarą i ten tydzień będzie jesienny wszędzie, to znaczy będzie jesienny dziś na zdjęciu, które dodam, jest jesienny tutaj na live'ie. Jutro będę nagrywała jesienny film na YouTube, w czwartek będę wrzucała jesienny film na YouTube. <laughs> Paulina mi pisze, że ona też jest jesieniara. I w piątek będą bullet inspiracje i też będzie jesiennie. Po prostu ten tydzień związany z przyjściem jesieni będzie Całkowicie jesienny, w 100%. Tam tu będzie wszystko o jesieni. Ja po prostu uwielbiam, uwielbiam, kocham i jest fajnie. A w ogóle jak te kolory jesienne, no czyż one nie są piękne. Także zapraszam Was serdecznie do tworzenia jesiennych list, list rzeczy do zrobienia jesienią lub list jesiennych przyjemności, jak zwał, tak zwał. Ale że co macie? No pewnie, że wina z Marcina, bo mi nie wydrukował, co nie? I nie wyciął. <laughs> Także mówię, jeżeli jesteście zapisani na newsletter, no to sobie znajdziecie w worku inspiracji tą listę rzeczy do zrobienia jesienią, a jeżeli nie... No Paulina, bo ja już mówię, tutaj się nadaję od, nie wiem, 15 minut, no musisz odsłuchać od początku. <laughs> To jeszcze raz, jeżeli ktoś nie jest zapisany na newsletter, to zapraszam serdecznie do zapisania się i w worku inspiracji znajdziecie właśnie tą listę jesiennych przyjemności. A jak ktoś chce posłuchać, a jak ktoś dotarł dopiero teraz i chce posłuchać o moim ględzeniu o tym, co kocham w jesieni i dlaczego jestem taką straszną jesieniarą, to zapraszam do odsłuchania live'u jeszcze raz, jak jego za chwilę zakończę i udostępnię. Mam nadzieję, że ta przerwa w tym nadawaniu w internecie, że ona nie... Bo ja nic nie ruszałam, więc mam nadzieję, że to wszystko tak z małą przerwą będzie. Jeżeli... Bo, a właśnie, jeszcze jedna taka techniczna sprawa na koniec. Zauważyłam, znaczy ja sama, jak włączam z grupy czy z profilu później film, że on się w którymś momencie jakby tak stopuje, urywa i jest go ciężko ze strony obejrzeć. Więc mówię, zarówno te filmy, jak i piątkowe wrzucam je na kanał YouTube. One są już ściągnięte całe, więc tam na kanale YouTube bez żadnych przerw powinno je się dać obejrzeć bez problemu, bo ja je po prostu ściągam na dysk i na YouTube'a wrzucam z dysku, więc tu już żadnych problemów nie powinno być, jeżeli ktoś ma komuś coś, bo wiem, że też zgłaszaliście, a ja wiem, że sama mam ten problem, że mi tam po 2 czy po 3 minutach zawsze coś stopuje i przerywa. Także zapraszam Was szczególnie do cieszenia się jesienią. Napiszcie mi, za co kochacie jesień. Koniecznie. <laughs> To teraz najtrudniejsza rzecz. Znaczy najbardziej stresująca. No trudna to ona może nie jest. <laughs> Cieszcie się urokami jesieni. Pa, pa!